Nie wiem, co dokładnie jest przewidziane jeszcze.
Zagram najdzika i defensyw.
Cześć Harry, cześć Technik. Ale będziemy zaczynać pewnie 16-17 jakoś. Zobaczymy, o której ja będę w Krakowie.
Jeszcze na kurnik wpierdalam.
Drzwi patrzysz, czy kurnik?
Outside, rushują czerwona.
O kurwa, zjebałem się ty.
Dwóch.
Ja do
Chodzę Feniks.
Puszczam rampę.
dołu schodzi, ale nie szedł, nie szedł. Za czerwoną jeden.
Nie trzy.
Ja w Feniksie jestem jak coś.
Dwóch na outside jest.
Skopiowano mu tu, dzięki.
Będzie ich wpuszczać.
Minimum.
Ja mam cały czas cross, nie przejdę.
Na maina, patrz.
W kurnik jeden.
A.
Zamykają.
Pod heavenem, main.
Ale mi zajebał, ty.
I rampa jeden.
Góra już.
Ale cipę dostałem, ty. Ale mi pierdolił morel, ty.
Idę hangar.
Ja pójdę rampę z tej rundzie.
Kurwa, nie macie tego w normalnym rozmiarze tu?
Weź mi zbejtuj, ja stanę tam po prawej na dysko.
Jedynka dwór, flesza czerwoną. Jeden dwór.
Na blisko w kurnik szedłem.
Rampa.
Dwóch za czerwoną już macie.
Leży.
Ty,
Cofam.
Dwóch za czerwoną cały czas.
lobby czyste chyba, wchodzę na dach.
Jeden skrasował secret.
Chyba outside wszystko.
Dawaj na dół.
Dwóch outside.
Trzyma.
Miałem w duży?
Jeden hangar, drugi przy Feniksie.
W przybo wszedł.
Przy
Na
I za
hangarze.
dół idę.
niebieską. Hangar śpi, jeszcze przybo wszedł.
Jeszcze jeden gdzieś.
Pcham Feniks.
Paka przy niebieskiej była.
Ciężko powiedzieć to roku.
Tupnąłem.
Pod heavenem. Wchodzi heaven pod iglu.
Ja outside. Dwóch outside biega.
Chodzę Feniks.
Kurwa mać. Ciężko, ciężko klepany. <coughs> Skupiam się, wiem. Na radar. Nie, chyba. Może coś podjedziemy?
Ja sobie outside dojadę.
Kurwa, kurnik albo rampę?
Co tam?
Możemy tak drugie tempo podjechać. Może tam taka dziura będzie.
Dobra.
Ja outside dojeżdżam.
Od rampy idę. Jest pod rampą.
Do lewej jeszcze.
Jeden outside.
Jak on kurwa nie dostał w cipę.
Jeden kurnik.
Dobra, dawaj na full,
Dwa
Trzy maki mają
kasujemy.
maki mają albo trzy.
chyba.
Ja idę piknąć trzeba, od razu drzwi kontruję.
Dawaj, pal kurnik, ja znajduję ten kurnik.
Ja idę w garaż. Ja się idę schować w garażu.
Skupimy się na kurniku bardziej.
Co palisz?
Pal kurnik, ja nie mam nade.
Dobra. Odmutowałem kurnik ci.
Ja znajduję kurnik, jak nie mam granatów.
Cześć Dewski.
Jedynkę dali.
Patrz za bez.
Linia dwór jakaś?
Smoki dają.
Ja na dół zszedłem, ja mam pierwszą środkę.
Zgasiłem im. Zgasiłem im smoki jak coś. Jeden szedł. Dwóch dół.
Ja jestem na dole, spokojnie.
Chwycić ci drzwi, sui?
Dwóch na dole jest. Dużo dół.
Już patrz, zamknięte są chyba.
Trzech dół, dużo dół. Rotuj ktoś do dołu.
Więcej raczej schodzi, odpuszczam, biegnę.
Dużo, dużo, dużo.
Puszczam rampę.
Drzwi otworzą, czy to ty? To ty.
To ja, to ja. Goni mi krótkie jeden i długie.
Minimum
Dwóch
Zrotować wenty?
dwóch dół.
Dół?
na pewno na dole, ta dwóch dół.
Wenty raczej holdują, ale możesz próbować timing zejść.
Szyby już, szyby już.
Mhm.
Jeszcze jeden drugie, paka. Aqua
A idę na plecy od Feniks.
Krótkie mi wyjebał teraz, krótkie.
Krótkie i nie wiadomo gdzie drugi.
Nie. Można od rampy zamykać, uwaga.
Nie wiem, czy mi szyba nie wyszło.
Cześć Buzi, Filcie.
Ja pakę w ogóle długich.
No, póki co Serek Pro jest
Ja już tam stoję.
Długie jest.
chwilowy event.
Próbuję kraty zjechać.
Kurwa mać, słyszałem go tam.
Długie. A no, jestem dawno.
Siema Maron, no mam na numerycznej klawiaturze to zbindowane.
Chyba im flasha na outside. Przy smoka zresztą.
Nie mam, ja na rampę.
A tam najdem się co jeszcze.
A co tam zostawię?
Ja pójdę na rampę.
Zagrajmy mocno outside może.
Skoluj.
Flash.
Poszedł flash.
Linia leci znowu.
Boom. O, jeszcze jeden za plecy.
AWP, jeszcze jeden.
Boom.
Dwóch, dwóch, dwóch. Dwóch tam jest. AWP tam leży.
Mógł kurnik wyjść.
Pewnie wyrzucą.
Dwór cały czas.
Dwóch outside. Mogłem się wcelować.
Krócy kurnik.
Próbuję radio podejść jeszcze.
Blisko przy będą. Dwóch jest na dworzu, dwóch za czerwoną.
Dwóch za czerwoną.
Radio nie ma. Idę do domu.
Dobra, się długo rozkręcam w tych meczach Buzi.
Scream jeden.
Wesoły glowing. Cześć Pepek, znów lepiej dzisiaj.
Hangar jeden, jeden przy przodzie. Górę zamykają chyba.
Scream.
Kurwa, no teraz się tego górnego nie mogę nie wiem jak rotować, kurwa. Nie wiem jak się odnaleźć tam. Cześć Happy. Dziękuję Kamil ci za 19. Ponad roczek.
Pogram heavy ten dwór bardziej. Ja cały czas dworem grałem.
Palę kurnik. Czy drzwi?
Mhm. Masz palić drzwi jako pierwszy.
Z pierwszym nosem.
Możemy respawa palić.
Dobra.
Dwórnic, uwaga, jak siadasz.
Kurnik. Mogli wyjechać. Wyjechali kurnik.
Dwóch jeszcze. Jestem retardem pierdolonym! Jeszcze jeden kurnik.
Jeszcze jeden drzwiach na pewno.
W kurnik i drzwi. Trzeba ja dam one way'a.
Kurnik stąd.
Fejka.
Zabiję zaraz drzwi.
Kurwa, ten smok spadł tak. Myślałem, że mnie nie będą widzieć.
Węd, krata jest. Obit. Zero.
Smoka dorzucili.
Nie, mogłem najebać wszystkich.
Nie myślę, że jestem heaven raczej. A, chyba save.
Możemy sejwować. Nie ma co rzeźbić tutaj.
CT vent. Zero vent. Znaczy no drzwi, CT vent.
Patrzę z Phoenix, jakby z Venta zszedł.
Patrzę respa.
Pierdolę, się zagotowałem teraz, kurwa.
Lobby cofają. Jeden.
Więc kupuj buzi, bo ci...
Na respie.
Będziesz miał kolejną rysę na Tesli.
Ja rzucę MK jedną.
Dam drugie.
Dzięki.
Nie mam palaka. Kurwa, odjebałem. Na tym kurniku zaskoczyłem. Myślałem, że to smokowane jest jakąś, zgasili tego palaka.
Ja gaszę jakieś smoki.
Palę drzwi.
Jedynka dwór.
Rozbijają.
Jest dwór jeden.
Smokuję drzwi.
Znowu linię dali. Bez dwójki ja patrzę.
Luka jest, Luka jest. O.
<clears throat> Trzymać drzwi?
Ja ci patrzę kurnik. Patrzę, tak, skup się na drzwiach.
Czy kurnik? Dobra.
Wracam do rampy, puszczam kurnik.
Rampa 10 HP wychodzi.
Dorzucili dwójkę.
Więcej na tej rampie, minimum dwóch.
Za
Przeszedł jeden dół.
Totem 10.
mainem, za mainem.
Jeden dół przebieg, czy zabiłeś dół?
Zejść dół, czy...
Dwór leżysz, jeden za mainem.
To był ten.
To idę do ci pomóc.
Jeden teoretycznie mógł zejść w dół.
To był ten, to był ten.
Z rampy też zejść.
Jest Feniks.
To tam daj mi.
Tego trzeba na ten dwór.
Gdzie na rampie.
Aha.
Na dół pobiegł, na pełnej
Niestety.
A może wychodzić na łok.
niby. Zaczął walkować na tym Feniksie. Ja czekam w hangarze. Drzwi wybiegł z formą.
A wziąłem, kurwa, celownik od Aziza. Ja z tym miał być wczoraj, przedwczoraj, ale chory nie było.
Aż dojazd lobby.
Do dwójki, nie?
Idę drzwi bliżej.
Jak chcecie skradę przez kurnik się wdupcyć?
Rampa, no to dawaj. Tylko poczekajcie.
Jakąś chujową jedynkę dałem na outside, uważaj.
Mhm.
Pierwszy na rampie złapiemy kurwa.
Drzwi rozjebali.
Dobra. Może węd zejść.
Smok na presję krata.
Na przebo jeden, jeden dwór.
Nie ma lobby w ogóle. Screamie musi być.
Mógł kraty zjechać na łódkę, ale wątpię.
Zeskoczył na przebo, uwaga, bo dużo jest na dworze, dwóch albo trzech.
Na dach wjeżdżam.
Pod heaven chyba idą ty, uważajcie.
Ty przywodzisz. Pod heaven chyba pcha.
Ta, dwóch jest hangar.
Przy przewo jeden.
Hangar i pod heaven.
Drzwi jest ciągle.
Dużo, hangar i pod heaven.
Wybieg górę jeden.
Do wenta spadł.
Wenty.
Garaż po głowie chyba.
Wenty chyba.
Leży. Leży z wentów.
Przy przewo jeden, przy przewo.
Ma niebieski. Main ma niebieski.
Przebo leży. Patrzę heaven.
Ma niebieski 50.
Heaven wszedł.
Leży.
O kurwa, gdzieś miał kewa.
Nie jesteś.
Krat podjazda.
Kurde, Feniksa zostawić solo, zaryzykuję. Oni tym outside'em duszą ciągle.
Palę drzwi. <clears throat>
Flesze main na biało, mogą schodzić.
Mam w chuj
Do kraty mógł wjechać dwa
Biało,
biało, nic nie wiem, nie wiem,
flesze.
biało, biało.
gdzie jestem.
Wjechał do kraty i
Zjechał went, ta, słyszałem.
Outside.
dwór coś.
Dwa.
Dwór za
Jest jeden gdzieś na
Przy
czerwoną jeden.
kwadracie.
za mainem.
Ten z dołu leży.
Przy mainie, mainami wchodzi.
Mała niebieska smoka dostałem te.
Leży main, bomba, bomba main. Przy mainie dwóch. Wchodzą mi.
Fleszuję nad hangarem raz, patrzę flash nad hangarem.
Puszczam rampę.
Za mainem.
Leży? Pierwszy won leży.
Jeszcze jeden może być smoku gdzieś, uwaga.
Chuj wiedzie ostatni.
Nice.
Lobby był chyba.
Był chyba kiedyś lobby, o. Kurnik mi nie patrzony jest.
Nie wiem, czy dach nie tupnął, ale mogłem mieć schiza.
Trzymam. Pod heaven.
Brawo.
Nice. Elegancko.
Potrzebuję drop.
O ci rzuc.
Idę rampę piknę z Polakiem.
Palę drzwi, nie idę.
Dobra, ja palę kurnik.
Ten smok na wyjście. Kurnik.
Rampę nie widzę.
Nie dać mi krat.
Chcesz to podjeżdżać?
Podejdę zaraz po Polaku, no.
Jeden na outside.
Oj chuj.
Sprawdzić ci prawo?
Czekam, wiesz, bo...
Feniks padł, dwóch na outside jest.
Możesz mi słuchać prawo.
Drzwi 1-0 ma.
Podchodzę. Na screamie jeden.
Skrzyj mi drzwi.
Dziękuję.
Ten drzwi jest ma jedno hita.
Main, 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 main. Wchodzi maina.
Te drzwi jeden.
Ja
Kurnik leży.
Main, main.
odpuszczam rampę, idę na górę.
Gdzie pomógł pago.
Leży z patelni.
To były drzwi, Kaziu.
Prawo, prawo main. A.
Jest przy drzwiach.
Prawo leży.
Pikuję z kurnika.
Daję one way z góry.
Kurnik obity.
I drugi drzwi kiedyś.
Ginie chyba.
Kraty zjechać.
A, main 10.
Spada mi do 270 FPS, nie wiem, o co chodzi z tym kompem.
Bo petardy zacnie zostają.
Mogą mieć obaj loła w sumie.
Mhm.
Nie wiem, kurwa, nie wiem, czy to jest dobre pomysł, że na tę górę stałem. Nie wiem, czego wypierdalam. Kamil ci dziękuję za 19, dziękowałem ci. No powrót kooperacji. Jak nie podziękowałem, to przepraszam, staram się skupić, bo mi pizgają. Troszeczkę się tiltuję. Nie powiem, że nie. A FPS-y spadają, no nie wiem, co powiedzieć. Wkurwiony jestem tym kompem trochę, nie wiem.
No, 3 i 4.
Pikiety takie dostaję, kurwa.
Mogę ci dać AWP za MK.
Nie kupię sobie.
Jaki gracz serdeczny!
A idę garaż, może sam ci flesza.
No to mi się podobało. Palę drzwi.
Aha, palę kurnik.
Jeden dwór. Leży z dworu.
Palili mi ram. Patrzę maina. Wejście.
Patrzę ci kurnik ciągle.
Patrzę drzwi, jakby otworzył. Upadł dwór z albo silos, silos.
Mogą dół schodzić na szybcie. Outside.
Mhm.
Przeda coś rzuca?
Chciał drzwi zbić. Jest blisko scream. Chujowego smoka dał.
A widzisz coś?
Patrzę. Widzę, widzę, nie przejdzie.
To nie trzymam na razie, co?
Jest on jest taki szemraj trochę, więc niby smok może się chować.
Dobra. Dwóch, dwóch!
Właśnie. Ale nie wyszło nic.
Nie, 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 nie.
Rzucili smoka i dorzuciłem
Skakuję B.
Outside.
też.
Fajno się gra. Jak strzelam, to mam po
Nie no, outside.
Ja wchodzę w kurnik.
280 FPS-ów?
Jest drugi
Serio?
Blisko jeszcze przebo.
silos. Kurnik po headzie. Jeden scream, jeden kurnik, jeden silos. Chyba czwarty auto.
Przebo i kurnik i drzwi.
Scream leży.
Jeszcze kurnik jeden ten.
I kurnik blisko.
Kurnik po hicie.
No fajnie, kurwa. Się ginie. Skąd on ci wykurwił?
W wencie się chyba.
Zabijnie, zabijnie, no.
A nie było go widać w ogóle.
No.
No, outside albo coś.
Nie wiem, no może pójdę kurwa outside tutaj z wami. Jak coś to się ponapierdalamy.
No. Weź złapać silos.
Jesteś sam na górze.
Na niebieskiej spróbuję ci silos złapać.
Drzwi rozjebali, smok do kraty chyba znowu.
Serwona minus.
A może do Venta.
Nie widzę nic outside.
Chuj na lobby jest.
Ta, dwóch radio. Nie wchodzą na razie.
Puszczam silos,
Jeszcze górę i...
Nie wchodzą na razie.
wracam do rampy.
Dostałem heada przez ścianę.
A jeden coś rampa tylko się BBS-a.
Nie ma nic na outside. Kurnik.
Zaskakuję ja teraz.
Już był za wentem siedział.
Wyszli, ja wiem.
Dwóch węd wychodzi.
Twoja WP na rampę.
Kurwa, niedobrze to wygląda.
Fenix zejdę. Pierwszy ten.
Dobra, będę teraz próbuję zaskoczyć.
Dasz mi smoka przy czerwonej? Co?
Jedynka tam, tata.
Dobra. Ja sobie one way, a później rzucę Fenix.
No i też dali, uważaj.
Co na dole?
Drzwi. Rampa chyba.
Rampa więcej. Jeszcze jeden.
Idę pod gniazdo.
Paka. Ja ginę zaraz.
Dobra, rotuję.
Nic nie robią na razie.
Ja zapię kurnik
Mogą cofać.
Wspólnik uważaj.
zaraz za BS-a.
Skoczył mi dół jeden już. Dwóch rondo.
Tak.
Chodzę kratą.
Schodzę na dół, schodzę na dół.
Idę do Feniksa.
Palili krótko, zasmokowali. Długie raczej mają zajęte.
Długich mogą być te.
Jeden gdzieś blisko VP.
Długie dostał za WP0 ma.
Dwóch, krótko masz.
Jeden dostał za WP0 ma tam jeszcze.
Jeszcze jeden. Kurwa no.
Weź jeden musi być.
Wyczuwam to, kurwa. Pierdolić. Forsujemy chyba, czy nie?
No chyba już strzela do końca.
Ja zostawię sobie na next.
Albo może grać jako. Zagram sobie na outside agro.
Ale mocny tero. Spokojnie.
Próbuję pod silos przebiec.
Ścianę dają pierwszy ten.
Idiota pierdolony.
Leży, jeszcze dwóch outside.
Ja na dole.
Wyjebie go z tej ligi. Nie gra next.
Jeden Fenix szedł.
Na silosie.
Feniksa szedł, tak?
Tak.
Leży ten z Feniksa.
Ja jestem za ścianą, dostaję heada.
Jeszcze jeden mi dobiega, dwóch.
Jeszcze Fenix.
Zgłaszam rampę.
Dwóch do Feniksa mi biegnie.
Idź w chuj z tą grą.
Dostał na jeden na łeb. Jeszcze nic nie zeszło, uwaga.
Ten Silosa co?
Był cały czas na silosie.
Fenix i to lobby cofnął Silosa chyba. Pobity jest Fenix.
Są na mojej niebieskiej. W razie
Nice,
Ja
Feniks leży.
last.
wychodzę Feniksem do góry.
Paka Feniks.
Last to jest ten z silosa, co cofnął na kwadrat podobno.
Ta.
W silosie nie widzę. Feniks czerwona.
Nice, no.
Co to też jest stanęło też.
Rzucisz?
Ja nie wiem.
Gicia, jeszcze kilka kurwa ich dusimy w tym tero.
Rzucam do przodu.
<clears throat> Tą kurwę niemiecką zmontować.
Jaki gracz
Do
O, drzwi, ale
CT?
kraty nie wszedł jak coś.
chujowy.
Biało, biało.
Klata nie zaszło.
Jeden rampa.
AWP na outside jest.
Ja patrzę dwór, tylko do przodu uważaj sobie.
Na daleko. A.
Jeden scream gdzieś daleko, jeden chyba drzwi.
Garaż patrzy.
I kur...
Aha.
Na silosie. Na maina zeskoczył.
Sorry.
Na mainie. Pod heavenem, pod
Nie wiem, jak on się wykurwił.
Zeskoczył pod heaven, tak.
heavenem, pod heavenem.
Wiem, jeden.
Kaziu zawsze drzwi chodzi.
Leży pod heavenem, flashuję dwór.
Dawaj, AWP jest. Za czerwoną.
Flashuję od razu za hangar. Poszedł jeszcze raz.
Pod gniazdo trzymasz mnie, nie?
Dobrze.
Tak, podniosę, nie pójdę.
Ostatni lobby zawsze chodził drzwi. Kurnik.
Smoka wyszedł, kurnik. Bez.
Zero ma.
B0 ma.
Zero ma.
30 AP.
Wychodzę z radia.
Podjąłem za BS. Wychodzę.
Brawo.
Już ci nie zaufam, Pago.
Ty, ale on tak wybiegł, kurwa, ja go zacząłem ten, szybko ci wykurwi, powiem ci.
Mamy tu dowódcę jakiegoś?
W miarę zareagowałem, sorry. W miarę zareagowałem jakoś, ale kurwa nie sądziłem, że tak cię szybko ten czyści. Dowodzący? Klameczka.
A to rampa pod heaven.
Klameczka najlepszy prowadzący w Polsce. <clears throat> Go klameczkę.
Rampa pod heaven, to jest najlepsza taktyka. Sprawdzona.
No widziałem go, jak wychodził.
Dam fejka górę jakiegoś, wyjebię na flasze lewe szyby. Zostawię smoka do przodu potem albo coś.
Gramy.
Go kurwa rampa, ale teraz dominacja. Oni nie wyjdą z tego. Oni czy nie ugrają w CT, nie ma szans.
Flash jakiś, nie wiem, dwór? Kurwa, tu dwór mogli dojechać.
Heaven, dwóch rampa, jeden pod heavenem.
Pod heavenem, dół rampa.
Pod heavenem po headzie.
Na dół szedł, dawajcie, dawajcie tego na.
Na dół już schodzi jeden. Dwóch na dole już macie.
Pod heavenem prawo.
Parę uciekł, do lewej. Dobrze, dawaj, dawaj.
Leży do
Pod drabinie od razu.
Panowie, ja górę wybiegłem jeszcze czysto prawdopodobnie.
Vent.
Tero vent, tero vent.
Dwóch.
Feniks gdzieś.
Kwiatem wjechał do góry.
Feniks.
Jeszcze jeden.
Kwiata. Kładę paka.
Weźmy go. A.
Main będzie jeszcze jeden.
2-2.
Paka na heaven.
Mainie.
Przewo jeden, no.
Ja się chowam, tero vent.
Heaven jeden drugi. Na drabinie tupnął.
Słabo mi.
Heaven poszedł z maina. Ale sejkowo.
Heaven wybiega. Paka na heaven.
Sorry.
NT. Kurwa, defa miał w ogóle chyba. Nie, nie ma. Ten skin zjebany wygląda, jakby miał defa przy pasku.
Lecimy na Galilach, czy?
To no, trzeba trochę.
Ja skauta zagram.
Kałacha bez hełmu tam.
Uwaga, bo tam jechałem na dworze będzie, to jadę na pewno.
To ja wyjeżdżam drzwi. Zabiję jednego, 4 na 4 wygracie może. Bo cofnę, zabiję cofnę.
Jedynkę dali. Chyba podjeżdża.
Najdzie.
Leży main.
Pod silos nie podjechał, tylko za czerwoną może być.
Set. Side'a jeszcze. Macie koło.
Jest pod czerwoną. Nie widać go, kurwa, tam.
Uciekał. Uciekł przybo.
Uciekł?
Drugi za niebieską gdzieś tupnął.
Smoka drzwi.
Nie widzę hangara ani za
Zamknę drzwi niebieską.
Przy pączkach.
niebieską.
Za niebieską przy pączkach.
Ja przyszedłem do Feniksa.
Znaczy do hangaru poszedł.
Nie te drzwi na dole czy u góry?
Ja otwieram.
Mu holduję wejście przybo chyba tylko.
No lipa jest.
Za niebieską był.
Dałem mu smoka do przodu, możemy spróbować go tam skierować.
Próbuję to za niebieskiej zajebać.
No to kurwa. Trzeba.
Przewo w rogu lądował.
Heaven jeden.
Hangar teraz wyszedł.
Uciekł na A.
Jeden przybo, drugi nie chuj wi.
Kurnik. Kurnik i gdzieś.
Cześć, Bejku. 72 w 3.
A smoki outside i rush secret.
Daję dwójkę.
Dam jedynkę.
Ja lecę silo i z maina zabiję, jak
Dam 3.
Dajecie trójkę?
dziecko na smoki. Dałem 3,
Daj jedynkę.
Dam 3, no.
dałem 3.
Ja mam na dorzutkę, jakby zgasili. Czerwono. Nice.
Mainie.
Weźcie broń, mam 20 AP. Wejdę pierwszy.
Zeskoczył venta. Leży main. Może, a dawajcie. Ty zaraz zeskoczył venta.
Spalił spod gniazda.
Palił jeszcze.
Ja przed gniazdem. Leży.
Na dole jest, węci.
Jeden
Idę pod to gniazdo
Możliwe,
śmigły chyba heaven jest.
może.
że wejdzie zaraz.
Wchodzę w kurnik od razu.
Może Feniks plecy chyba.
Wkładam przebo.
Ten z venta pewnie, jeśli jest w stanie plecy.
Lobby czyste.
Czekam na niego.
Szyba nie będziecie mieli.
Heaven, heaven jeden. Nie wychodzi.
Dobra.
Szyba leży.
Leży teraz.
No i chyba ostatni.
Jest heaven.
Flashuję go tam. Flash poszedł jakiś.
Ma biało, miał biało.
Nie wyszedł, ja patrzę tak.
Nice.
Nice.
Brawo.
No, wow, zabiłem dwóch i runda win.
Dobra, outside smoki i wychodzimy drzwiami. Ja spalę później na kurnik.
Dam trójkę znowu.
Ktoś później da smoka przy i spali CT.
Ja dam się posmokaj.
Ja dam jeden. Czy coś dwa dać jeszcze?
Dwójki nie mamy chyba.
Dwójkę się daje z auta.
Z auta, z auta.
Tak.
Ja dam.
Najdę dwór dwa.
Rozbijam sobie drzwi, uwaga.
Zaraz palę. Kurnik.
Łapię kurnik to jest.
Ja wychodzę już powoli.
Dziękuję przybo.
Leży kurnik.
A palę kurnik.
Ale blisko. Na kurniku! Pali się, zero, proszę.
Ginął.
Palę wenty. Kładę.
Palę heaven.
Rzucę went zaraz. Trzyma ktoś kurnik? Trzyma.
Tak.
Main.
Na środku maina.
Jeszcze jeden.
Nice.
Może ma.
Ja piknę drzwi respa, tylko mnie nie zblokuj klameczkę.
No.
Daj klamkę.
Cześć mózgi.
Eko mają teraz uwagę.
Pronto, dziękuję za 4,7. Lecim po lata, dziękuję Ventor za subika.
A mogę dać go. A pago daj mi.
Słucham?
Dopnij ktoś kurnik, tylko żeby nie wjechał.
Drop rzuć, kocha.
Trzymaj.
Nie?
Piko jest drzwi?
Tak.
Idę na silos.
Co, na dworze rzeźbimy?
Łapię na czerwoną podjazd.
No, Moryc to tak lubi biegać, psina.
Nie widzę to outside w ogóle.
Trzeba też nie widziałem. Uwaga, jakiś tak rampy, albo pod heavenem ten stack taki kurwa zjebany.
No, no. O, wiem.
Na niebieską nie widzę.
Nie ma.
Na blisko drzwi jeden.
Heaven.
Rozbijam.
Main i heaven.
Łukuję przybo.
Idę dworem.
A do lewej chyba jest main, uważaj.
Spaliłem secret.
Garażu nie ma.
Dobre info, bracie. Idę pod gniazdo.
Feniks, uważajcie.
Uważaj secret już, bo palak właśnie zszedł.
Dopalam Feniks.
Dobra, my heaven wchodzimy.
Chcemy rampę zobaczyć? Czy górę? Dobra.
Ja tu flashuję i dawaj, patrz.
Wchodzę.
Na kurniku. O kurwa.
Na kurniku.
Na kurniku śpi?
Wchodzę w kurnik.
Biegnę już heaven. Dajcie kłaść.
Feniks minus.
Wyszedł. Tam tak.
W sumie ładnie dochodzi do pow. Cześć, Akonik. Lepiej dzisiaj. Dziękuję Pronto za 47. Dziękuję Ventor bardzo. Siemano. Kurwa, ciężkie chwile nastały teraz.
Dajcie ścianę, ja zejdę dół szybko.
Na ciule dostaję, kurwa. Co?
Niech ktoś za maina idzie.
Daję ci.
Smoke, smoke, smoke. Dwa.
Dać dwójkę? Czy...
Dwa, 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 dwa.
Dam, już.
To...
Rzucam se presję drzwi rzucam.
Daję ci fleszę za plecy jeszcze.
Coś idzie za maina tylko.
Za czerwoną poszedł.
Białą.
Smoke drzwi insta.
Idę pod rampę.
Dwa flash outside.
Rampa nic nie dali, AWP może być rampa.
Pod heavenem. Ja na dole już.
Się bucika na rampie?
Ty, ja wracam do kwadrat. Patrzę, czy ci pleców nie robi.
Rampa jeden nie dała.
Daj mi prosto na rampie. Kucnij.
Z busa?
No, no. Tylko przesuń chwilę prawo.
Patrzę wam kurnik.
Dobra. Czerwony jestem, ale leżę rampie wierzę.
Wychylił teraz za czerwoną.
My mamy rampę, możecie do nas?
Drugie drzwi.
Spaka została.
O kurwa.
Dojechał na outside.
Czemu na zasadzie?
Za czerwoną.
Szybę zbił na dole chyba w długich.
Main.
Nasz rozbijał. Nie no, patrzyłem, kurwa, tam.
Ja próbuję do Feniksa przejść.
Lipa jest lipa.
Wycofywałem się.
Pod heaven nawet.
O, pierdolę. Gdybym na jest to może bym go zabił.
Heavenie nie widzę.
Feniks jeden. Chyba mnie widział.
A niebieska nie widzę też, w sensie pączki.
Mogę wam mocno stać, bo mam wiedzą pacy.
Ja na schodach Feniksie stoi i mnie holtuje.
Ja pikuję szyby. Na niebieski u góry.
Kurwa, holdowałem ci te plecy na Feniksie, jakby przebijał smoki, żeby ci nie wszedł na plecy. Jak zacząłem, kurwa, cofać, to mi wychylił jebany. Flesze dawałem. Cześć, Nektarek.
Rozbij drzwi, celujesz do WP.
Wzajemnie, zdrowych, spokojnych,
Mimo.
Ja kurnik palę.
szczęśliwych.
Rozbijam.
Zobaczymy na jakimś meczu biało-czerwonych? Może, może.
Jeden dwór znowu.
Nie pikował.
Nate.
To jest smoka na zejście Wenta.
Jeden Feniks, znaczy jeden szybo.
Pod silosem nie ma trzeba cały czas jeden.
Drugi smok drzwi.
CT vent.
Widział mnie chłop gdzieś, a na niebieskiej.
Venta zjeżdżam.
Na niebieskiej ogólnie uważam.
Wrogi smoke drzwi. A czy rampa?
I tu, tak.
Kurwa. Main CT vent.
Co to
Może zabiję teraz.
Tak, CT vent.
Okej.
Nie, zabiję jednak. Przed szybą był.
Rampę skracą.
Leży main. Ściana pikuje.
Pizda kacze wychyla.